Bożego Narodzenia. Starajmy się snuć refleksję, jednocześnie włączmy śpiew kolęd, aby wspólnie wychwalać przyjście naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Do mieszkańców miasta Nazaret. Z rozporządzenia Cezara Augusta. Odbędzie się spis ludności na całym terytorium Galilei i Judei. Każdy niech uda się więc do miejsca, z którego pochodzi, i tam zostanie spisany.
Maryjo, pochodzę z Betlejem. Muszę się tam udać. Dla ciebie to zbyt trudna droga. Zostań tu.
Nie, Józefie, pójdę z tobą. Zimno i ciemno wszędzie. Józefie kochany, co z nami będzie?
Nie martw się, Maryjo. Zaraz znajdę dla nas schronienie, a ty poczekaj tu na oślęta. Moja żona jest brzemienna. Możemy u was przenocować?
Idźcie stąd, nie ma miejsca.
Kto tam przyszedł?
Jestem cieślą.
Cieśla nam zawraca głowę, lepiej idź gdzieś na budowę.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie.
I narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i głodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Cóż, Józefie, każda gospoda nam odmówiła? Nikt nie udzielił pomocy?
Ach, Maryjo, nie wpuścili nas bogacze. Pewno ci zimno, drżysz cała. Spójrz, Maryjo, obok jest szopa dla owiec i żłóbek słomą wysłany. Będzie cieplej dziecięciu w tym żłobie.
Wszystko się raduje na tym Bożym świecie, więc i ty, Maryjo, dziś nie płacz nad dziecięciem. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj przy sercu swoim. To święte Dziecię Boże, choć stajni pośród koni. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj, by w śnie odpoczął. Niech czuje twoje ręce, on wierzy twoim oczom.
Dołóż drzewa do ogniska.
Jak się człeku trudzi, to i spocząć trzeba, gdy w noc mrak gwiazdami zaświecił nieba. Hej, nastawiajcie uszy, coś dziwnego się dzieje.
Słychać od strony
Nieba przecudne śpiewanie.
Jezus się narodził, była ciemna noc, już dzieciaki smacznie spały, nagle jakiś głos. Głos anielski prosto z nieba, dziwny, lecz wspaniały. A czy wiecie, co anioły wtedy wyśpiewały? Gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo.
Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba wam radosną. W Betlejemie Mesjasz Pan przyszedł na ziemię.
Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu w wysokości. Wieki całeśmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali.
O, radosna to nowina, mów gdzie znajdzie Boga Syna. W jakim zakącie pałacu Bóg na ziemię zstąpić się raczył?
O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie do królów, lecz by służyć. W stajeneczce w Betlejemie Bóg w żłóbeczku cicho drzemie. Z świętej Panny zrodzon dziecię, pójdźcie witać tam go przecie.
Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy. Czekaj, bracie, na stada.
Niechaj nimi Pan Bóg włada.
Racja, ale jakieś dary weźmy Panu na ofiary.
Kto co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży, to największy jest dar Boży.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Królu mój i panie, spis ludności postępuje powoli i wnet się skończyć nie może, bo wielka to praca. Ogromne tłumy ludu nagromadziły się w mieście i okolicy. Tak, iż nie mogąc znaleźć schronienia po domach, nocują po jaskiniach.
Żydzi czekają Mesjasza swego, który ich zwolni spod jarzma rzymskiego. A dziś Betlejem to miasto Judy, wzburzone wielce widziało cuda. Jasność niebieska nad nim świeciła, a głos powszechny aż tu dochodził, że dziś w nocy Mesjasz się narodził.
Co? Mesjasz pojawił się w Betlejemie? Dziś, gdy mi gwiazdy wróżą tron i ziemię? To jakiś spisek powstał w okolicy. Posłać szpiegów do onej mieściny, zbadać dokładnie wszystkie przyczyny, a betlejemskich ruchów uczestnicy niechaj zawisną na szubienicy. Zarządzić śledztwo ścisłe i surowe. Jakieś są jeszcze doniesienia nowe?
Właśnie donoszą gońcy ze strażnicy, że wielcy goście jadą do stolicy. To trzej królowie spieszą zespołem, aby przed tobą uderzyć czołem.
Trzech królów w domie? Ha! Na krańcu świata. O mym istnieniu wieść z dawna do lata. I słusznie, bo blask mej korony rzuca promienie na wszechświata strony. Dobrze, lecz każ to wybadać dokładnie. Co to za królowie? Staraj się dowiedzieć, po co tu przyjechali.
Pozwól, mój panie, że zbadać pójdę i twoje wątpliwości wkrótce rozwieję, a jako wierny twemu rozkazowi służyć będę swojemu królowi.
Chcę być panem jedynym. W królestwie całym nie chcę mieć żadnych spisków. Wszędzie zdrada i fałsz. Zdrada wśród motłochów, kapłanów i wojsk. Zajrzę i w sumienie. Nic się przede mną nie skryje. Przenikam spojrzenia, myśli, słowa, ruch każdy. I biada trzykrotnie takiemu, na czyim czole wyryta jest zdrada. Chcę być królem jedynym.
Spis ludności został zakończony. Rozkaz cesarza Augusta został wypełniony. Betlejem spokój, lecz lud głośno mówi o jakimś cudzie, o królu Mesjaszu, że on się narodził, by świat wyswobodzić. U bram najjaśniejszego Pana stoją trzej królowie. Co mam czynić dalej?
Niechaj wejdą królowie. Witajcie, królowie. Co was do mnie sprowadza?
Witaj, witaj, królu Herodzie, dobra sprowadza nas tu nowina, bo na twej ziemi, w twoim narodzie, Panna zrodziła wielkiego syna. Będzie to mocarz po wieczne lata, a chociaż mieczem nie wojujący, sprowadzi pokój całemu światu, pokój poddanym i panującym.
Z takiej nowiny i ja się raduję. Zaszczyt to dla mnie i dla państwa mego. Hojnie go obdarzę, pałac mu zbuduję, gdy odnajdziemy panicza owego.
Może znasz miejsce, gdzie się narodził, a wtedy łatwiej będzie go odszukać.
Dokładniej nie znam miejsca urodzenia. Gdy go, gdy go odnajdziecie, dajcie znać z powrotem, bo i ja żyję tym pragnieniem, by hołd mu złożyć, obdarować złotem.
A więc sam żegnaj, wszechpotężny Panie. Za Twą gościnę dziękujemy szczerze.
Zwołaj strażę wszystkich żołnierzy. Ha! Króla im się zachciewa, o króla im chodzi. Ja ich oduczę buntu, skąpię w krwi powodzi. Odnajdź to dziecię, wnet go zabiję. Ja panem świata, ja królem ziemi.
Przyjrzeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witajcie, pastuszkowie mili, wyście pierwsi tu przybyli. Spójrzcie na dzieciątko, jak pięknie kwili.
Dzieciątko Boże, na sianku leżysz, przyjm ubogo dary od Twoich pasterzy.
Tak się cieszę, Dzieciąteczko, że zostaniesz z nami, więc przyniosłem Ci w prezencie koszyk z jabłuszkami.
A ja chlebek Ci przyniosłem, przyniosłem świeżo upieczony, żebyś głodny nie był, Jezu dzisiaj narodzony.
A ja zaśpiewam ci pioseneczkę Jezu mój maleńki.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży, dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask, na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Ja ci przyniosłem ciepłe kożuszki, by się rozgrzały zziębnięte twe nóżki.
Prości pasterze, więc prosty dar. Miłość zaś wielka i nie ma miary.
Czemu mi, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnijże, zaśnij, moje słonko z nieba. Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Ktoś się zbliża, dwie karawany podążają w naszym kierunku.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie, bo więc gdzież na trzej królowie chcecie widzieć dziecię. Ono człowiek nie i perła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono żłobie nie ma tronu i perła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
O Panie, Królu nad Przyjmij nasze ziemskie dary. Z dalekiego wschodu wieziemy Ci ofiary. Gwiazda nas tu sprowadziła, pod próg Twej szopy. Składam mirrę wraz z sercem pod Twe malutkie stopy.
Dziś w Betlejem Mesjasz się narodził, więc zebrałem całą służbę z całą karawaną i kadzidła wonne wiozę, by złożyć przed Panem.
Mój garbaty wielbłąd szedł przez pustynię. Gwiazda drogę wskazywała. Przyjmij, Panie, dziecię małe, złoto i korony. Tyś jest królem wszego świata, przyjm nasze pokłony.
Niech wam Bóg zapłaci, zacni monarchowie, i w drogę powrotną szczęśliwie prowadzi.
Hej, królowie! Polecenie wam daję od Boga. Do stron waszych niechaj inna prowadzi was droga. Do Heroda nie wstępujcie, bo on zdradę knuje.
Lecz biada człowiekowi, co z Bogiem wojuje. Wyście Bogu chwałę oddali, dla was jest nagroda, a odwieczna śmierci piekło dla króla Heroda.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył.
Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu.
Tak kolendy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolendę Jezusowi śpiewa.
Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś.
Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś.
Niech kolęduje z nami cała ziemia.
Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś.
Niech kolęduje z nami cały świat.
In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając Gloria zegnijmy kolana.
Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz.
Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi Niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś. Niech kolęduje z nami cały świat.
Stoi święta już rodzina, Maryja czule tuli syna. Przed nim wszyscy się zebrali, jedni bliżej, inni dalej.
Pastuszkowie, aniołowie, trzej królowie, oni byli z nim w potrzebie, teraz wszyscy są już w niebie.
My do nieba też idziemy, kiedyś z nimi tam będziemy, bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nas obficie.
Się rodzi monstrum chleb, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać. W tę wyjątkową noc Bożego Narodzenia, gdy milkną wszelkie spory, a blask choinki rozświeca każdy zakątek naszych domów, życzymy dużo zdrowia, optymizmu, wiary w pogodne jutro, wszelkiej pomyślności i szczęścia. Niech te święta będą przepełnione ciepłą, rodzinną atmosferą, okazją na zatrzymanie się i zastanowienie nad własnym życiem. Co najbardziej się w nim liczy, a czego bardzo często nie dostrzegamy, pomijamy z różnych względów. Życzymy otwartości serca na światło miłości i ufności, aby maleńki Chrystus narodził się w nim na nowo.
W nowym dwa tysiące szesnastym roku spokoju i harmonii, pokonywania wszelkich trudności i przeszkód, ogromu sukcesów, odważnych marzeń, samych mądrych decyzji i wszelkiej satysfakcji.